Siemaneczko, z tej strony Adison, a to jest drugi odcinek z serii Minecraft Przygody. Więc tak, w poprzednim odcinku, jeśli oglądaliście, to no, zabiła mnie wiedźma, więc tak naprawdę zaczynam od początku. Teraz zbiorę sobie szybko trochę siana i lecimy po drewno, weź z tym idź. Dobra, zbieramy szybko trochę tego, znaczy siana. Trochę nasion. Zbiorę sobie tak z 15 wystarczy na razie. Okej, szybko to. Jeszcze dwa. Jeszcze, dobra, dobra. Lecimy teraz po drewienko. Niestety... O dobra, krowy sobie zaraz zabiję. Okej, tu jest las. Dobra. Więc tak, jeśli filmik wam się oczywiście spodoba, to zostawcie subskrypcję i także łapeczkę w górę. Oczywiście na dole w opisie macie kanał mojego kolegi Maćka i mojego kolegi Alana, tak jak w poprzednim filmie, i macie także shadery do Minecrafta. Minecraft to jest 1.14, shadery tak samo, więc no. Już. Dobra, ja sobie szybko stworzę podstawowe narzędzia. Tak, dobra. Powiedzmy, niech to będzie. Bierzemy crafting i idziemy pod te krowy. Czekajcie, czy ja gram dalej tak na normalnym? Dobra. Więc tak. Jutro o godzinie 18 będzie live. Na tym kanale oczywiście. Więc serdecznie zapraszam na live'a. Oj, chodź tu. No tak. Zapraszam o 18 na live'ie. Dam sobie przypomnienie wam nawet. Jeśli macie dzwoneczek, to wam przyjdzie. Wbijecie sobie, no i tak. Na live będę grał w Minecrafta, zrobię serwer, możemy pograć razem, jeśli byś chciał oczywiście, więc pisz teraz w komentarzu swój nick na Minecrafcie i możemy sobie razem zagrać. Jeśli byś chciał oczywiście i byś miał czas. Więc dobra. Oj, co to się dzieje? A, no dobra, nie. I najprawdopodobniej jak będziemy grać, to będziemy grać na Discordzie. Mojego Discorda jeszcze nie założyłem, ale dzisiaj go założę i dam link ten. Albo zrobię kolejny filmik, albo nie, zrobię to tak, że pod tym filmikiem dam link do mojego Discorda od razu, żebyście sobie wbili. Tam dam taki kanał live i tam sobie wbijamy, jak będziemy grali w Minecrafta. Dam tam live, na przykład, nie wiem, Minecraft live, nie wiem, GTA albo coś w tym stylu.
Więc no dobra, przejdźmy do rozgrywki. Po ostatnim filmiku właśnie zginąłem przez tą wiedźmę, więc teraz zaczynamy od nowa wszystko. Wszyściutko, dosłownie. Ale dobra. W następnym odcinku wgram sobie moda na minimapę. Bardzo się to przyda. Wgram sobie kilka fajnych modów ułatwiających grę. No bardziej... No tak, ułatwiających. Dam sobie, nie wiem, może takie, że trzeba ściąć tylko jedno drewno i od razu się całe drzewo ścina. Dam sobie na pewno tą minimapę, bo ona będzie potrzebna. Jeśli byście chcieli, to też mogę zrobić coś w stylu Minecraft na modach. Na przykład jakiś mod Pixelmon albo coś w tym stylu. Jeśli byście chcieli, więc piszcie w komentarzach śmiało. O, ja sobie te grzybki zetnę, ale tylko troszkę. Tylko z nich nie wypada? Nie. Co jest? Dobra, wypadło. Ale dwa, dobra, niech będzie. Ojeju. Potrzebuję troszkę owiec. Potrzebuję owiec teraz do łóżka. Okej, tam jest jedno, to sobie od razu zabijemy. I zaraz zrobimy sobie szybko piecyk. Przepalimy drewnem. Oczywiście mięsko. No i tak. O, tu jest kolejna. Dobrze. O, i tam jest jeszcze jedna chyba. Albo mi się zdawało. Ale chyba tak. Okej. Nie, tu byłaś... O, dobra, jest jeszcze jedna. Tą świnkę też sobie zabijemy. Okej. Weźmiemy ją już w sumie. Najpierw to ja sobie zrobię łóżko. Dobra. Więc tak, następny odcinek myślę, że wstawię jutro. Troszkę przed live'em. Zrobię premierę odcinka następnego oczywiście, więc no, teraz pójdźmy szybko do jakiejś, nie wiem, albo wiecie co, ja się tu gdzieś wkopię, najlepiej będzie chyba tak. Oj, to co ja teraz robię, to jest niebezpieczne, nie róbcie tego w domu. No dobra, nie, jednak nie będę się kopał pod siebie, bo zaraz zginę i znowu będzie. Okej, ja tylko tu na chwilę jestem, tylko po troszkę kamienia. Po 8 już się stąd zwijam. Dobra, też dawajcie w komentarzach pomysły, co bym mógł nagrać. Oczywiście GTA też będzie. Uczyka Alan o to mnie prosił, więc no nagram też oczywiście GTA. Piszcie także w komentarzach właśnie, co będziecie chcieli. Ja sobie tu szybko przypalę. Dobra, niech będzie tym. Mogę? Mogę, dobra. Tu na razie będzie nasza taka baza, ale baza taka. Oczywiście. <clears throat> Więc tak, jeszcze zetnę sobie tu brzozę. Niech to się szybko przepala, bo... Dobra.
Jest tu gdzieś woda? Chyba nie, dobra, zrobię jeszcze tą owcę. Sobie tu jeszcze pokopię trochę kamienia, żeby sobie zrobić lepsze itemki. Dobra, szybko. Albo właśnie jutro na live będzie Minecraft, albo będzie GTA. Raczej powinno być GTA, bo na razie mam bardzo mało widzów. Chociaż zobaczę, jeszcze zobaczymy, jak to będzie, jak to wyjdzie wszystko. Więc dobra, ja sobie szybko zrobię itemy. Czyli tak, tak. O nie, nie starczy mi na ten. Na miecz. No dobra, trudno. Niech to się szybko przepali. Tam jeszcze to i nie wiem. No i styka. Jeszcze sobie przepalimy wołowinkę surową. Okej, bieremy to, to. Dobra. Jeszcze patyk tu damy tak. Jeszcze damy sobie te wszystkie tu. No, nie pamiętam, jak to było nigdy. Dobra. Zetniemy sobie teraz tutaj jeszcze trochę drewna, żeby przepalić więcej jedzenia oczywiście. Dajmy tu 6. Przeróbmy to sobie na patyczki teraz. I zróbmy mieczyk. A w sumie zrobię sobie jeszcze... Aha, łapa... Ale jestem mądry. Dobra. <laughs> Ojej, dobra. Nie wiem, gdzie tu jest woda. Dobra, zaraz się jednak przeniosę, bo potrzebuję... Jak to się nazywa? O dobra, ja sobie skrzyneczkę szybko zrobię. Potrzebuję wody, żeby... Dobra, dwie skrzynki. Potrzebuję wody, żeby jak to? Jak to się nazywało? Naprawdę? No dobra. Potrzebuję wody, żeby zasiać nasionka oczywiście. Dobra, ja tu sobie wszystko schowam. Czy wszystko to takie najmniej potrzebne rzeczy. Ja sobie zrobię... Dobra, szybko tak. Ja sobie zrobię w sumie już klatkę skórzaną. Skórzana tunika. Pięknie wyglądamy, co nie? Tak, dobra. Szybko się niech to przepala. W sumie, po co ja tu to chowałem i tak zaraz się przenosimy.
Dobra, nie, dobra, wiecie co, ja już się stąd przenoszę. Tak na chwilę tutaj taki ale obóz rozbiłem. Dobra, niech to się wszystko przepali. I lecimy gdzieś, gdzie jest woda, bo to się przyda do... Okej, wezmę sobie tutaj sadzonka jest. To się przyda do rozwoju oczywiście chlebka, żeby był chlebek. Dobra, bierzemy to i uciekamy stąd. Tylko sobie mamy tutaj tak. Ojej, dobra. Lecimy gdzieś, gdzie jest ta woda. Oj, dobra. Okej, mamy klif. Wiecie co? Ja teraz się zastanawiam, czy tu się nie osiedli. Dobra, weźmiemy sobie trochę dirta. Tam na pewno gdzieś musi być woda. Więc sobie tam zrobimy tą farmę i na razie tu się osiedlimy, w tym klifie. Poszukamy troszkę żelaza. No i myślę, że będzie spoko jak na razie. Dobra, tu już widzę, że jest dużo żelaza, tylko chyba tu nie ma wody. Ale fail, naprawdę. Czekajcie, pójdę tam aż do końca. Bo jak tu nie ma wody, to trochę będzie przypał. A czy tu jest, to można by było szybko tam ją rozlać, taki... Zrobić ten. Okej, dobra, mam pomysł. Z tego jeziorka przetransportujemy tą wodę tam. Tak myślę, że będzie najrozsądniej, bo innego rozwiązania nie widzę. Na razie mi się nie chce wiaderkami przenosić w ogóle. Więc sobie szybko tak zrobimy. Bo teraz trzeba dużo kopać. Dobra, tu jest węgiel. Okej.
Weź, ja nie jem matmy. Nie ma
Dobra, <laughs> tylko czy teraz to wypali? Dobra, wypaliło. Okej. Dobra, niech to się tu rozlewa wszystko. I tu sobie z tego dirta zrobimy coś takiego. Myślę. Okej, takie coś będzie fajne w sumie. I tu będzie nasza taka faremka miała. Powiedzmy, niech tak będzie. Tylko tu jeszcze dam sobie troszkę wody. Niech się tu wyleje. A nie, bo tu musi być cały dopływ. Dobra. Okej, to będzie tu. I tu. Pójdę po te żelazo, szybko sobie je wykopię. Poczekajcie.
Dobra, mamy już trochę żelaza. Teraz sobie się tu rozbijemy. Pięknie, ładnie. Dobra. Gdzie byś tu się rozbił? Okej, niech będzie to miejsce. Dobra, tylko teraz łóżeczko. Damy je sobie. Albo wiecie co zrobić jeszcze lepiej, żeby mieć luksus, pełny luksus, full wypas. Pięknie. Dobra. Teraz sobie przepalmy to żelazo. Tylko nie mam czym oczywiście. Musi być <laughs> drewnem, no niestety. Chociaż tu mamy węgiel, to sobie go wykopię szybko. I myślę, że będzie git. Dobra, szybko wykopię sobie ten węgiel. I działamy dalej. Dobra, tu jest jeszcze trochę żelaza, tu na górze, to sobie je też zaraz wykopię. Dobra, 12 węgla na razie styka. Damy je sobie szybko za to. Dobra, już sobie można zrobić w sumie... Nie, co się stało? Dobra. Można sobie zrobić wiaderko. O nie, i trzeba tam na górę iść. Dobra. To mamy taki wodospad w sumie. Dobra, szybko tu popłyniemy. Tędy, tędy, tędy. I weźmiemy sobie trochę... Znaczy no, ja bym wziął w sumie dwa wiaderka. Tego najlepiej by było. I zrobimy sobie nieskończone źródełko wody. Niech to źródełko będzie gdzieś tutaj może. Ja bym zrobił gdzieś tu. O, tu będzie git. Okej, zróbmy je tutaj. Okej, jeszcze po jedno muszę iść. Aj, to jest męczące trochę. No ale niestety nic nie poradzę na to. Oj, no nie, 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 nie. Dobra. Szybko bierzemy jeszcze jedno. Okej, już. Dobra, teraz szybko tu sobie spadamy. Zaraz pójdziemy spać, bo już jak widzicie, słońce zachodzi. No i mamy źródełko wody nieskończone. Teraz dobra, szybko. Ja bym jeszcze tutaj dał. Dobra. Już więcej wiader nie będę robił, bo no na razie się nie opłaca. Okej, tu będzie nasza farma. Teraz sobie to wszystko zasieję. 15 tylko, no dobra. No to tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Okej, teraz szybko sobie bierzemy to. A dobra, tu miałem. No i sadzimy i dostaliśmy osiągnięcie ziarno prawdy. Okej, wszystko zasadzone. Tak. Okej, idziemy spać.
Okej, już nastał dzień, zobaczmy, jakie osiągnięcia, dobra. Tu jest żelazo, ja bym je wykopał w sumie teraz. Dobra, wykopiemy te żelazo szybko. A, jeszcze bardzo przepraszam za tym pierwszym odcinku. No, na tym pierwszym odcinku był taki pasek Filmora, czy coś w tym stylu. Tego już teraz nie będzie, bo po prostu coś się tam stało w ustawieniach z moim programem i no. Ale teraz już tego nie będzie i w następnych odcinkach także, więc no. Okej, szybko to wykopiemy tutaj. Ten węgiel. Sobie tak dioryt i nie wiem, zalepimy to koblem, bo po co tu ma być tu taka dziura? Niepotrzebna nikomu. Okej. Dobra, przepalmy dalej żelazo. Niech tu pięknie wszystko rośnie. Tu jest jeszcze żelazo. Sobie je też wykopię. Się przyda na pewno. Ciu. Dobra, i myślę, że na tym etapie już zakończymy sobie ten odcinek. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Siemka i do jutra. Cześć.